Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak kupić bilet do komunikacji miejskiej na aplikacji Jakdojade. Zapraszam do oglądania. Więc tak, przechodzimy sobie tutaj do zakładki bilety i jak widzicie, mamy tutaj różne bilety, na przykład grupowy, tak, krótkookresowe na parę godzin, dni, tak, albo po prostu czasowe, te, no, tak, no podstawowe. Można też sobie zmienić, czy chcemy bilet ulgowy, czy normalny, ale to też oczywiście te wszystkie bilety, które wymieniłem, zależy od, zależą od tego, w jakim mieście jesteśmy, tak. W moim przypadku jest to Kraków. Więc tak, kupmy sobie na przykład taki dwudziestominutowy bilet normalny. I tutaj wybieramy, czy chcemy zapłacić blikiem, Apple Payem, czy dodać kartę płatniczą. Ja sobie wybiorę blika i tutaj musimy wybrać kwotę do ładowania na portfel Jakdojade. I najmniejsza kwota, jaką można doładować, jest to dziesięć złotych. No to sobie klikamy tutaj dziesięć złotych, doładuj. No i blik z kodem. No i tutaj możemy już podać nasz kod blik. No i to tyle, jeśli chodzi o kupno biletu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!